At me to see if I succeed, to see if I believe.
Dobra, można nagrywać, wszyscy mamy Mythica. Witam serdecznie z tej strony Acner i dzisiaj, słuchajcie, gwiazdą nie będzie żadna tak naprawdę postać, bo chodzi, słuchajcie, o samą grę. Wprowadzam też nową serię, która nie będzie długa, albo może będzie długa, słuchajcie. I na czym ta seria będzie polegała? Chodzi o to, że pokazuję wam każdy mój mecz od tego momentu, łącznie z tym, do momentu, aż przegram. W sensie w tej serii. Pod rząd, tak? Czyli jakby każdy mecz pod rząd pokazuje, jak te gry wyglądają, czy mi poszło dobrze, czy źle. Muszę pokazać ten mecz i myślę, że taka seria wam się też spodoba. Z tego też względu, że może pobijemy rekord winstreaka w Mythicu. W tym sezonie oczywiście, bo w tym sezonie mam 14. Ale generalnie na przykład mój największy winstreak to jest ponad 50 gier wygranych w Mythicu, bo ja liczę tylko w Mythicu. Poniżej to nie liczę, bo jakby tu patrzeć na Smurfa, to się miało nawet ponad 100, tak? Ale to się nie patrzy. Więc słuchajcie, taka seryjka myślę, że przyjemna, fajna będzie do oglądania. Zobaczycie też moje emocje. Dzisiaj będę raczej opanowany, ale przyszłe gry no mogą być różne i... O kurde. No nie dali mi żyć. No nieważne, słuchajcie, spoko. Spoko, tego się można było też spodziewać. To jest totalnie też... To jest lekki, lekki mój błąd, tak? No bo jednak mogłem się jakoś tam bardziej wycofać totalnie. Aczkolwiek gang to gang. Albo gang bang. Estes zrobił bardzo duży błąd. Tu już jest duży błąd, bo on przyszedł sam. Nie dość tego, że przyszedł sam, to chciał jeszcze, nie wiem, bić się z kimś sam totalnie też, tak? Postać, która jest totalnie stworzona do teamfightów, dla drużyny, dla przynajmniej jednej osoby w pobliżu. Bo Estes totalnie nie jest samodzielny. Rafaela jest dużo bardziej samodzielna. Ale słuchajcie, dzisiaj też jakby, nie wiem czy mówiłem już, ale nie będę za dużo też gadał generalnie w tej serii, bo będę się skupiał na grze, bo przydałoby się tego winstreaka pobić w tym sezonie. Tym bardziej, że gram głównie duo. Teraz już nie gram tak solo jak wcześniej. Wcześniej bardzo dużo grałem solo. W sumie to przynajmniej 80 meczy, 80% meczy grałem solo. Teraz zacząłem grać duo, czasami trio i też 5Q grałem wczoraj, bo jakby jest ta rekrutacja u mnie w składzie i szukam po prostu odpowiednich osób. Nie dodaję też jakby kogoś po jednej grze na przykład, czy też dlatego tylko, że ma ładny profil. Gram z tą osobą, patrzę, jak się ona w różnych sytuacjach zachowuje i czy po prostu jest gotowa na skład, bo słuchajcie, skład to ja wam powiem naprawdę z doświadczenia dużego już i z przemyśleń, bo ja miałem już dużo składów i jeden z moich pierwszych składów był top 4 global na świecie. W pewnym momencie też był top 3. Więc myślę, że to jest dosyć takie duże, duże osiągnięcie i jakby to doświadczenie jest. No, z tym, że no ja mam dosyć, słuchajcie, takie coś, że ja kiedyś z zagranicznymi się tylko ludźmi trzymałem, ale teraz, słuchajcie, mam takie coś, że tylko Polish, tylko Polak. I tyle. Nie przyjmuję do składu, nie ma opcji, żebym przyjął jakiegoś, nie wiem, Francuza, Anglika, czy coś ten deseń, tak? Więc dla nich jakby wstępu nie ma. O, wybaczcie też, że się tak zagadałem o tym składzie. Jest to jeszcze taki mój promyk, taki, że chciałbym kiedyś jeszcze jakby, bo jeżeli jesteście, słuchajcie, starymi widzami moimi, to na pewno pamiętacie takie czasy, że próbowałem zrobić skład. To było chyba w tamtym sezonie, albo nawet już dawniej, nie wiem. Ale tak czy jak próbowałem zrobić skład z Polakami. I to nie jest, słuchajcie, naprawdę to nie jest łatwe zadanie, bo teraz troszeczkę jest lepiej moim zdaniem, bo jest dużo więcej, dużo więcej Polaków lepszych. Jest większy wybór poprzez to też, tak? I to, co też jest fajne, słuchajcie, że ci Polacy, co wcześniej byli dobrzy i mieli ego wybujane, że są najlepsi, a wcale tak nie było. Byli po prostu dobrzy, ale jakby nic takiego wyróżniającego, też nie było jakichś takich ogromnych osiągnięć, jakby samodzielnych, czy też docenionych przez bardzo dużą grupę osób. A żeby w ogóle byli docenieni przez bardzo dużą grupę osób, najpierw trzeba mieć jakiś tam rozgłos, czyli coś trzeba naprawdę osiągnąć jakiś sukces, który ci zapewni, jakby to powiedzieć, atencję, kurwa, nie wiem. Czasami brakuje słów. Jak wiecie, nie jestem jakimś idealnym mówcą, nie? Ale spoczko. Co tutaj takimi chce? Takimi nie jest taka głupia. Ale jestem silniejszy, jakiego headshota dostał. Dobra, słuchajcie, ja się rozgadałem troszeczkę, ale już się skupimy na grze totalnie. Słabiutko na razie ten początek mój. Z mojej strony też troszeczkę, aczkolwiek mam linię, na której wszyscy są. Jest też żółw, gangują mnie cały czas, więc dosyć ciężka linia się trafiła. A mimo to mam 3-3, więc nie jest tak tragicznie. Na razie taki wynik średniawy.
W ogóle ja mam tutaj fajnego builda, bo ja mam builda pod dymdża. <laughs> Nie, słuchajcie, chodzi o to też, że ja mam builda właśnie, lubię ten Bloodlust Axe, zresztą wszyscy go kupują na X-Borgu, ale chodzi też o to, że mam emblem pod to. I ja się będę na pewno dużo leczył z nich. Jeżeli troszkę killsów zdobędę, to będę się fajnie leczył. Ciężko mam linię, ale jakby ten Estes troszeczkę troluje, widzę, bo on nam idzie sobie po prostu farmi, ale to nic. Ja mam ciężką linię, przegrywam moją linię bardzo mocno, ale nasza drużyna jakby też robi swoje na topie. Oni nie przyjdą na bota, bo po co mają tutaj przyjść? Ach, o, czwórka tutaj jest ostro. Zrobiłem co mogę po prostu.
Our turret has been destroyed.
Uuu. A szkoda. Szkoda, szkoda, że on nie chce jakoś tak bardziej z nami po prostu pograć. Zwłaszcza z Valirem po prostu za nim followować.
Our turret has been destroyed.
No przydałoby się, żeby followował. Żebyśmy mieli szansę na wygraną, bo to nie może być tak, że ta seria się <laughs> zakończy na jednej grze. No słuchajcie, no. A, nie wiem co powiedzieć. Wolałbym, żeby to się nie skończyło na jednej serii. Więc... Ale słuchajcie, to jest naprawdę fakt, co teraz ja piszę, bo jeżeli słuchajcie, ktoś twierdzi, że jest taki dobry, a wszyscy są nobami i troluje i on pisze, albo nie wiem, coś takiego robi. O, Polak jest z nami. Też zna mnie. Jak ktoś, słuchajcie, niby taki koks, twierdzi, że jest koksem, ale troluje, bo inny jest nubem, w jego zdaniem, to ja nie wiem, jaka to jest, słuchajcie, to jest mentalność, to jest mentalność. Mam nadzieję, że wy macie inną, naprawdę, mordeczki, albo przynajmniej po szeregu obejrzanych filmików jakoś tam się zmienia, bo każdy, słuchajcie, każdy ma tam swoje jakieś tam tiki, nie? Ja też mam swoje, wiecie, jakieś tam czasami mi odwala, nie? Wow, pięknie, piękny ultimate. Jeszcze drugi skill tam tutaj próbował cofnąć. Fajnie to wyszło, fajnie wyszło. Może będzie comeback, może będzie comeback. Ja się cofnę, bo i tak HP nie miałem, a spuszowałbym niezbyt dużo, a tego Leomorda tutaj mógłbym w sumie bym go chapnął. Why not? Nie. Flickera nie będę zużywał na niego.
Oni ładnie puszują. Lamort się albo cofnął, albo mi tutaj w dżungli siedzi. No jest. Dawaj, Tiger, dawaj. Dawaj go tam, normalnie, dawaj go, ładuj. Dobrze, mordeczko. No ten Tigre nie taki zły, jakoś spoko. No to jest spoko. Fajnie, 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 tutaj ich łapie. I sprawdzi coś tam, jakieś krzaki, zrobi trochę wizji. Nie boi się wbić. Fajnie, fajnie. U, Valira złapali. Dobra, trzeba zrobić dymdża. Ach. Ale jak się leczę już, wow, a nie, to jest mnie leczy. Ja myślałem, że ja już tak się leczę z mojego pierwszego skilla. Kimi puszuje, więc teoretycznie my teraz szybko powinniśmy zrobić lorda, ale nie ma kto tego lorda zrobić. 10. minuta, więc zaraz, zaraz Kimi już nie będzie taka silna. Mam już w końcu Blade of Despair. No to Kimi. Chcesz dostać w czoko? Jezu, jak ją bije, wow. Boom! A, jak się fajnie leczy już. Zaraz kupię Bloodlust Axa i będę dopiero się leczył. Ho, ho, ho. Zaczynamy, let's go, baby. Dawajcie Savage, Savage. Zreportujcie tego Estesa, jak możecie. Wszyscy. Nawet jak to oglądacie. Reportujemy go za to. Nie no, spoko, niech gra chłop. Przynajmniej zaczął grać, tak? Ja właśnie, słuchajcie, jestem tego zdania, to co zauważyłem, że jak ktoś ma takie skłonności do trollowania, to lepiej z nim w ogóle nie gadać już. W ogóle. Nie ma szans, bo on nie zrozumie i tak czy siak. Albo będzie zły bardziej, jak jakieś napady agresji. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, słuchajcie. Chodzi tutaj o słownej, tak? Czy też, nie wiem. Tak dziwnie czasami po prostu ludzie mają, nie? Ło. Ale Harry jest na mnie, może być ciężko. Ja tu się z nich Wow! Ten ST-sik leczy, ale już więcej nie zrobimy tutaj nic. Nasz lord spuszuj nie. No ale dokończę myśl, że jak ktoś jest jakimś trollem i widać, że już ma skłonności do trollowania, nie wiem, wziął mi je, napisał fuck you all i tak dalej, To nie ma sensu z nim gadać. Bo on będzie, chodzi o to, słuchajcie, że on będzie jeszcze bardziej trollował. A tak to chociaż jest szansa, że on jakby zobaczy, nie wiem, że drużyna, że nawet on oceni, że wow, my możemy wygrać i zacznie jakoś lepiej grać. Bo jak będziecie go wyzywać na przykład, to on już wtedy w dupie będzie. Nawet jak będzie widać, że ta gra może być wygrana, to on ma to gdzieś. On ma typo ma gdzieś i on będzie dalej trollował. Jeszcze bardziej będzie trollował ponadto. Dobra, idę tam do nich.
Our turret has been destroyed.
A, Lomo. Kurde, mindfucka miałem. No on umrze, ale zjebałem troszeczkę. To nie są jakieś ogromne błędy, ale to jest taki błąd, który można było zrobić po prostu lepiej. No.
You have been slain.
Dobra, umrze. No nie jest, słuchajcie, to jakaś idealna moja giereczka, przyznam szczerze. Też nie jestem graczem X-Borga, ale jakby myślę, że wystarczająco nim gram na tyle, żeby po prostu sobie tutaj poradzić. I też dawno nim nie grałem. Naprawdę rzadko kiedy się trafia Open X-Borg. A przecież mamy zagrać seryjkę do jak największej ilości wygranych. Żeby tutaj winstreaka pobić. Zobaczymy. Jak to wygram, to będzie 8 winstreak. Więc zobaczymy. Dziwi mnie, że ten Leomord ma Leomord. Leomord ma Leomord? Dobra, nieważne, że Leomord ma ten teleport. Ale przynajmniej rozumiem, dlaczego tak puszuje. On próbuje grać na pusha Leomordem, który jest, myślę, że najlepiej się sprawdza pod teamfight. W teamfightie się sprawdza najlepiej. Pod pusha to on taki sobie jest, no. To jest niewykorzystywanie postaci po prostu, moim zdaniem. Masza jest pod pusha. Masza jest bomba. Zajebista jest. I ci spuszuje i też 1 na 1 jest silna, a ADC to w ogóle nie ma podjazdu do niej. Super. Tigri, zajebiście, byku. A, ucieknie, ucieknie.
Place. Boom. Jak tą Kimi trzymam, dobrze, tam się groka leją. Dobrze. Nie, no myślę, ja jestem zadowolony akurat z tego teamfightu i ze swojej pozycji. I z tego, że sfokusowałem tutaj fajnie, fajnie tą Kimi. To co? No to GG. GG. The enemy concedes defeat. Okej, czyli pierwsza wygrana zaliczona. Zaraz zobaczymy, ile dokładnie, bo nie powiem 7, 8, 8 powinien teraz mieć win streaka. Więc nice, nice. Więc nice. O, według Mutona 8 punktów chyba dostałem. To całkiem, całkiem sporo. O, całkiem sporo już. Jak na duo rankeda w Mythicu to całkiem sporo. No true MVP to byłem ja. Zobaczcie, jakie obrażenia zrobiłem. Największe. Fajnie, fajny ten X-Borg jest naprawdę fajny. Teamfighty ma super i też 1 na 1 nie jest łatwy do grania. Zobaczmy, co oni tutaj mieli. Aha, no to spoko. No teraz ten matchmaking spoko. 1000 punktów ma. Miał. Dobra. To ja lecę dalej, no. A z wami się na dzisiaj żegnam. Cześć i do następnego.